Siema widzowie, dzisiaj gramy w Minecraft i dzisiaj gramy w Minecraft przygoda. I będzie kozacko bardzo i będzie bardzo,
I mamy na naszym serwerze fajne rzeczy.
będzie kozak, będzie dużo frajdy. Raz, dwa, trzy, lecimy z tym koksem.
To ja wiem.
Widzowie, to jest mój, to jest nasz serwer. To jest pierwszy odcinek z naszego serwera, bo wypuściliśmy go wczoraj. Przepraszam widzowie, że mamy reklamy, bo czasami tak się dzieje, że mamy...
No, mamy. No.
Sorry widzowie, włączył mi się YouTube.
Ale ciągle mam, musimy, jak mój kolega Maciek, to włącz, wła, mamy klamę, to mi się włącza serwer. Dlaczego? Tak nie było nigdy.
Tak zawsze nie było.
Tylko o, o prawdziwym, a to jest podróba, a nie prawdziwy.
No to jest... Tu mamy jeszcze rzeczy.
Ale, mam, ale mamy taki inny Minecraft, ale tak da się, nie da się spotkać.
Bracie, włączaj serwer.
Dobra.
Tu nic Szymon nie ma, tu też. Szymon jest trochę taki...
O, ma, patrzcie na naszą wieżę piękną.
Dobra, już wyjdę na dwór. Tu mamy jeszcze Szymona kilofy. Ja też...
Eee, nie możesz.
Czemu ja nie schowałem kilofy sobie w ogóle? Dobra, dobra.
Nagrywanie masz?
Dobra, no. I patrzcie, tu jest nasza wieża.
Ja też mam nagrywanie, ale z tym to fajnie wygląda nagrywanie.
I patrzcie, tu mamy jeszcze domek Szymona, nie...
Będę długo nagrywał.
O, tu jest Szymon.
Nie mam żadnych rzeczy. Nie?
To idź na dół, tam są itemy. Nie ma itemów tam. <laughs> Nie ma. Idź z swojej skrzynki wziąć kilofy.
Mój nie ma już.
<laughs> Idź wziąć z skrzynki sobie. To będzie długi odcinek.
Bo już nagrywaliśmy, tylko nie graliśmy z wami.
Graliśmy już drugi dzień. To jest naszym Minecraftem. Szymona wywaliło. Zginął Szymon. Tu potem były jego itemy, a jak wróciliśmy do gry, to jego zniknęły itemy. A patrzcie, jak ja mam ładnie w ogóle. Ja sam to robiłem wszystko.
Okej.
To jeszcze pochodnia cztery.
Kurwa, nie macie.
<laughs> Na górze jest crafting. Debilu. <laughs> <laughs> No, nie mów tak do widzów.
Luna! Bo widzowie, bo w ogóle widzowie.
Pochodnie sobie zrobiłem. Co? Dzisiaj myślę, że znajdziemy diaksy. Ja już dwa razy znalazłem.
Macie, ale macie, no jak znajdziesz, bo ja nie mam żadnego kilofu.
No.
Jak mi znajdziesz, diamenty to mi dasz, bo ja nigdy nie miałam.
No patrzcie, to Szymona kopalnia. Proszę, zapraszamy do Szymona kopalni.
A wiesz, jaka jest nawet moja?
To...
To wiesz, nawet?
No, jeszcze gdzie ma? Stary. Czekaj, reklama! Kuźwa!
Kurwa.
Jutro widzowie też nagramy od... oczywiście, że odcinek.
A, a potem, jak skończymy ten odcinek, to zagramy na, to na Roblox.
Wbijaj, możesz. Nagramy pierwszy odcinek na Roblox, bo ja już nagrywałem. Zawsze nam się coś wyświetla, takie, wyświetla się od jakiegoś dnia.
O kurwa. To jest też moja.
Chodź.
Idę do mojej, tej, gdzie ty jesteś moja.
No, bo mamy jeszcze
Bo to moja, prawda? Ta wielka.
nasza wioska.
Ta wielka to moja.
To nasza.
Aj moja. Aj nasza, aj moja.
Dobra, jesteśmy w tej jaskini.
Nasza. Moja, aj nasza. Moja, aj nasza.
Okej. Kopu. Kopu. Kopu.
Bo, bo tak ja mam Maciek, aj ko, Maciek, ale jak znajdziesz diamenty, to mi dasz, bo ja nigdy nie mam, prawda?
Kopu. No. No ja jestem w tej jaskini naszej.
Maciek.
Siema.
Jak wyjdziemy?
No.
Tędy.
Robię takie nam schodki, Szymon.
Ja nie mam.
Kurde. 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 <laughs> Nic. Sorry. Reklama, czekaj, stary, czekaj. Reklama, stary.
O!
Najlepsza muzyka na świecie. Jajko.
Nie,
Bardzo duże jajko.
nie, nie!
Jest bardzo chrupiące.
Kurwa, nie mogę wyjść.
Bo jest chrupiące. Gdy go ugotuję.
Bo to jest Zofia.
I świętą go...
Z chęcią, ja bym chciał z chęcią nagrać coś innego, bo coś nie, nie mogę wyjść z tego. Kurwa.
Dobra, widzowie, zaraz skończymy odcinek. Żeby Szymon nie oglądał tego odcinka.
Kurwa, nie będę nagrywać. Dlaczego? Wiem, że są kurwa.
Skończyłem! Widzowie, będę musiał iść do mojej mamy, bo mama mi wyłącza zawsze nagrywanie. Widzowie. E, dobra, dobra, dobra. Gdzie jest to? Jest na dworze pewnie. Jak zawsze. Mama, włączysz mi nagrywanie?
No.
Włącz. Nie wyłączyć.
Wyłączyć?
No, wyłącz.
Ale jak? Przecież to jest gra. Co tu jest? Przecież ty...
Nagrywanie.
A nie ma, bo widzowie, widzowie, wiesz co, wiecie.